Ej, Kacper, cho nagramy wywiad.
Nie no, może innym razem.
A, bo tu wpie- <laughs> wpierdzielać musisz tutaj.
To elegancko.
No chodź nagramy.
Jajeczka sadzone na...
No chodź nagramy, no chodź.
Mm.
Okej, to pierwsze pytanie na rozgrzewkę. Jak długo stosujesz wysokotłuszczową, średniobiałkową, niskowęglowodanową dietę?
No to już będzie z dwa i pół roku, może nawet trochę, trochę więcej. No, od końca drugiego roku studiów, teraz zaczynam piąty, no to prawie dwa i pół roku.
A skąd się o niej dowiedziałeś? To jest drugie pytanie. I dlaczego się na nią zdecydowałeś?
E, no dowiedziałem się, jak o większości rzeczy, z internetu. E, a zacząłem stosować dlatego, bo mm, zacząłem łączyć studia z pracą i, i oprócz tego no, dość intensywnie e, trenowałem, znaczy dalej trenuję. E, no i zacząłem mieć w ciągu dnia, e, szczególnie po dość obfitych posiłkach węglowodanowych, e, duże wahania energii. E, bywało tak, że byłem przez większą część dnia bardziej zmęczony niż e, czułem się świeżo. E, no i najpierw zacząłem stosować taką dietę niskoglikemiczną. E, wyciąłem praktycznie do zera e, cukry proste, e, cukier biały, wszystkie słodycze. No i stan się trochę poprawił, no ale siłą rzeczy i tak i tak jadłem dość dużo tych węglowodanów, no i e, z czasem czułem się praktycznie tak samo, jakbym jadł te węglowodany z wysokim indeksem glikemicznym. No i stwierdziłem, że pójdę jeszcze krok dalej i w ogóle przestanę jeść węglowodany. No i tak trafiłem najpierw na jakiś artykuł i później trafiłem na kanał właśnie doktora Berga na e, YouTubie. No i tak zacząłem się z tym powoli zapoznawać. Właśnie wyjechałem po drugim roku studiów e, do pracy za granicę, więc stwierdziłem, że z racji, że mam więcej czasu, no to y, przetestuję to na sobie.
Okej, trzecie pytanie na temat adaptacji. Czy przygotowywałeś się jakoś szczególnie do adaptacji? Jak ją przeszedłeś i co było w niej dla ciebie najtrudniejsze?
Znaczy samą adaptację przeszedłem dość dobrze. Z racji, że jak już wcześniej wspomniałem, e, byłem na tej diecie, która składała się z produktów niskoglikemicznych i z tym problemem szczególnie no, zajadania się słodyczami i e, cukrem białym poradziłem sobie już dużo wcześniej, więc adaptację przeszedłem dość gładko, tym bardziej, że jak pracowałem właśnie za granicą, no to była to praca fizyczna, no jak to dobrze wiemy, no wysiłek fizyczny sprzyja wejściu w stan ketozy.
E, I też jakoś tak się naturalnie złożyło, że e, miałem właśnie okna żywieniowe, bo załóżmy nie jadłem przez szesnaście siedemnaście godzin z racji, że załóżmy pracowałem po południu i jadłem dopiero jak wracałem, więc to też na pewno przyspieszyło proces adaptacji. E, ale nie, nie miałem w sumie jakichś większych problemów, więc, więc... Ale to też pewnie z racji tego, że no, mam dwadzieścia trzy lata, więc mój organizm jest jeszcze e, dość, e, ma, ma takie zdolności adaptacyjne, więc, więc...
Czyli najtrudniejsze było odstawienie białego cukru tak naprawdę.
E, tak, tak i to, y, to były aż takie sytuacje, że no, miałem odruchy wymiotne. Przez pierwszy tydzień od odstawienia no, byłem strasznie, strasznie nerwowy. E, no jak już mówiłem, miałem nudności, bardzo duże wahania nastrojów, bóle głowy. Mm, Ale samo odstawienie węglowodanów, jak już przestałem jeść praktycznie zupełnie cukier, no to nie było aż takie, aż takie straszne.
Okej, to pytanie numer cztery do, do, dotyczy treningów. Czy w adaptacji trenowałeś i jak dalej ćwiczysz w ketozie? W jaki sposób? Czy splitem, czy w B W, czy jaki masz sposób na trening? Jak ci się najlepiej ćwiczy?
E, No znaczy ja trenuję od, od ilu? Od drugiej liceum? Już szósty rok? Tak, no sześć lat. E, No i to jest taki trening typowo siłowy. Od trzech lat, y, że tak powiem, już nie trenuję splitem w ogóle. E, Trenuję y, góra, dół, góra, dół. E, Jak mam trochę więcej czasu, no to dzielę sobie trening y, góry na dwa treningi na push i pull. Em, Najbardziej lubię oczywiście treningi, treningi siłowe. Y, To są, znaczy jeden trening jest typowo objętościowy, e, drugi trening, na drugim treningu skupiam się bardziej na, na sile, na mniejszym zakresie. Jak chcę trochę zredukować, no to bardzo lubię robić y, interwały sprintowe. E, A jeżeli chodzi o taki ruch y, na co dzień, no to jest to głównie spacer albo ewentualnie jazda rowerem jakoś.
Czyli bez kardio szalonego.
Tak, tak, bez, bez.
Ile treningów w tygodniu?
E, Cztery, y, maksymalnie pięć.
Okej. To pytanie numer piąte. E, treningi, nauka i praca. Czy w ketozie starcza ci na to wszystko energii bez chleba?
E, w su- jak, jakby spojrzeć do tyłu, no to jedząc chleb miałem znacznie gorsze osiągi, osiągi y, w, każdy, w każdej z tych materii. E, no tak, starcza. No, czasami jest, czasami jest trochę, trochę ciężko, bo też no, staram się do nauki podchodzić dość poważnie, tak samo jak do pracy. No i po prostu jak mam rok akademicki, no to yy, przesuwam sobie treningi na godziny nocne. E, z reguły, yy, a no, tymi sprawami takimi jak praca i nauka zajmuję się z samego rana, jak mam najwięcej siły, no ale to, to bez problemu jest do pogodzenia.
Jakieś porównanie między węglozą a ketozą, jak na przykład się uczy, lepiej czy gorzej?
Yy, no w sumie to, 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 to taka dziwna korelacja, bo yy, mój pierwszy rok na ketozie zakończyłem ze stypendium naukowym, więc, yy, więc tak, no ja jak mówiłem, ja głównie dlatego przeszedłem na dietę tłuszczową, bo yy, przestałem mieć te wahania energii w ciągu dnia.
No i proszę bardzo.
No i też to bardzo pozytywnie wpływa na, na skupienie, na jasność umysłu yy, przede wszystkim, ale jeżeli chodzi o osiągi siłowe, no to tutaj chyba muszę przyznać, że jednak jak się czuje to nabicie węglowodanami, no to e, progres siłowy jest większy. Ostatnio sobie zrobiłem pierwszy od półtora roku taki cheat day, e, no więc zapychałem się węglami. E, no i przy pierwszym, po pier- na pierwszym treningu po tym cheat dayu e, pobiłem praktycznie wszystkie swoje rekordy siłowe, więc no zastanawiam się też yy, tak już poza pytaniem, czy nie zacząć stosować tego tak zwanego targeting keto diet i nie ładować się węglami po prostu w okresie przedtreningowym, nie?
T K D. Mhm.
Więc
Jeszcze powiedz, na jakim kierunku można mieć stypendium w ketozie, to... <laughs>
tak jak internetowe, na internetową tradycję przystało, no to już tutaj brat mnie podpuścił, studiuję prawo.
Ale crossfitu nie uprawiasz, to się nie liczy i nie jesteś wege, to...
<laughs> Tak, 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 tak.
<laughs> Dobra.
Taki bardzo nietypowy student.
Okej, jak się zabrałeś za ketozę, to liczyłeś jakieś makro, podchodziłeś do tego typowo redukcyjnie, chciałeś zrobić masę, czy po prostu stwierdziłeś, że odrzucasz węgle i tyle i jadłeś po prostu bez węgli, bez jakiegoś większego celu?
Znaczy ja mam, że tak powiem, te, ten przywilej, no, że z racji wieku mam jeszcze dość szybki metabolizm, a dwa, że no więcej trenowałem siłowo będąc na, no jedząc węgle, niż będąc na diecie tłuszczowej, więc no miałem już dość solidną bazę, jeżeli chodzi o, o mięśnie, więc nie mam żadnych problemów, jeżeli chodzi na przykład o utratę wagi. Wręcz przeciwnie, teraz jestem właśnie na okresie budowania masy mięśniowej i od ponad miesiąca waga stanęła mi na osiemdziesiąt cztery. No a jem naprawdę bardzo dużo, aż czasami za dużo i właśnie dlatego też zastanawiam się nad tym T K D, żeby ta waga chociaż trochę ruszyła.
No właśnie, powiedz przy okazji, od ilu miesięcy próbujesz przytyć na ketozie?
No za- zacząłem w sumie na początku kwietnia. Miałem wtedy siedemdziesiąt siedem czy siedemdziesiąt osiem. To jest kwiecień, maj, czerwiec, no już mija czwarty miesiąc i przytyłem sześć siedem kilogramów. No ale waga mi się zatrzymała w sumie po drugim miesiącu. I no, od, w trzecim miesiącu poszła dosłownie minimalnie w górę, a w tym miesiącu zupełnie nie chce iść w górę, więc takie są problemy w ketozie.
<laughs> Dobra. Mówisz, że bardzo dużo jesz, to siódme pytanie, co przeważnie jesz i na czym głównie bazujesz, jeśli chodzi o posiłki?
Znaczy, moja dieta jest bardzo monotonna, bo też jak mieszkam na co dzień w Toruniu, mam mieszkanie, na przykład wychodzę z domu o godzinie piątej czterdzieści czasami, wracam o osiemnastej albo dziewiętnastej, <clears throat> więc praktycznie przez dziewięć miesięcy w roku jem jajecznicę i wołowe mięso mielone. <clears throat> I to jest taka baza. Jeżeli chodzi o inne rodzaje mięs, no to to jest głównie wieprzowina i kurczak, ale jem uda z kurczaka. Staram się wybierać te jak najtłustsze mięsa, jeżeli chodzi o, o drób. Jeżeli chodzi o takie oleje, na których albo smażę, albo dodaję sobie do, do sałatek, albo do innych dań, no to y, oczywiście oliwa z oliwek, y, olej kokosowy, y, no i jem dość dużo masła. Y, no ze względu, że to są te kwasy wielonasycone, no i, no i dają, że tak powiem, bardzo dużo energii. Bardzo dobrze się czuję po tym. Y, też orzechy, głównie to jest, robię sobie taką mieszankę z pestek dyni, orzechów włoskich i e, słonecznika. E, no i e, o jajach chyba już mówiłem. No,
A warzywa, bo wszyscy mówią, że w ketozie warzywa trzeba jeść.
e, no jem dużo, że czasami potrafię zjeść na przykład sto gram jarmużu w ciągu dnia. E, no to, to są no, przeważnie te y, najbardziej naładowane witaminami i minerałami warzywa. Głównie liściaste, no ze względu na to, że mają naprawdę śladowe ilości tych węglowodanów. No i w sumie z warzyw to, to wszystko. Jarmuż, szpinak, sałaty, awokado i pomidory. No i jem czosnek, to jest bardzo dużo czosnku. Jeżeli chodzi o suplementację, no to yy, kreatyna, żeby wyrównać ten bilans, jeżeli chodzi o te kwasy omega trzy i sześć, no to yy, omega trzy. To kreatyna i omega trzy to są dwa suplementy, które biorę no nieprzerwanie od trzech czterech lat. Jeżeli chodzi o minerały, no to to jest magnez, cynk, yy, potas. Yy, no i tak tradycyjnie Bardzo popularny na ketozie, dodaję sobie soli himalajskiej albo soli morskiej z jodem i potasem do, do wody, czy to na treningu, czy po treningu. No i też przez jakiś czas stosowałem przetreningówki, ale no zrezygnowałem z nich z, z tego względu, że na treningu czułem bardzo duży przypływ energii, a później miałem te tak zwane zjazdy. Zastanawiam się nad kupieniem przetreningówki, się chyba nazywa Gold Standard, coś w tym stylu. To jest przetreningówka, która chyba jako jedyna z niewielu ma e, naturalną kofeinę w składzie, e, która nie powoduje tych e, takich ogromnych skoków energii e, i spadków. No więc w sumie, w sumie tyle. Tak, dieta jest dość, dość monotonna. Czasami mi się oczywiście zdarzy jakiś wyskok, jak wracam na przykład do domu rodzinnego, no to, no to, że tak powiem, to jedzenie jest dużo bardziej.
Karkóweczka, bigosik, <laughs> grillek.
Tak, tak, dokładnie. I tak, tak. No, więc, więc to tyle. Żadnych tutaj przebojów.
Okay. To pytanie ósme, zbliżamy się powoli do końca, bo będzie dziesięć. Jakie źródła, książki, strony, kanały pomogły Ci w diecie i treningach? Już trochę mówiłeś, że doktor Berg, ale jeszcze może coś godnego polecenia.
Yy, znaczy, nie, to jest głównie doktor Berg i yy, Thomas DeLauer. Yy, oczywiście oni bardzo często przy swoich filmikach yy, dają yy, załączniki do, yy, do badań naukowych, z którymi się można zapoznać, no i też siłą rzeczy yy, czytałem te badania. Yy, tak naprawdę tą pierwszą książkę Diet, Dieta Keto pod lupą przeczytałem w sumie niedawno i jak tak sobie pomyślę, to to było w sumie odświeżenie i powtórzenie informacji, które już, już znałem. Jest taka strona internetowa o diecie ketogenicznej, chyba się nazywa Root Me, gdzie są no, różne przepisy takich ciekawych dań ketogenicznych. Właśnie jak sobie czasami zrobię jakąś odskocznię i zjem, chcę sobie zjeść coś innego, coś ciekawego, no to właśnie z niej korzystam. A tak poza tym, no to nie, głównie tych dwóch panów i w zależności od potrzeb, od potrzeb badania naukowe.
Okej, to pytanie dziewiąte. Czy Twoim zdaniem dieta ketogeniczna jest droga i czy jest trudna? Bo wiele ludzi mówi, że o Jezu, jakie to drogie, a jakie to jest strasznie trudne i skomplikowane.
No, skomplikowana na pewno nie jest, ale znaczy szczerze wydaje chyba trochę więcej kasy niż jak jadłem węgle. To jest, to jest, to jest fakt, bo no te wszystkie oleje siłą rzeczy mają swoją cenę.
No ale też to są produkty dużo bardziej kaloryczne i jeżeli chodzi o e, przeliczenie wagowe, no to kupujemy ich w efekcie mniej. Ale nie, to, to moim zdaniem to nie musi być droga dieta, na pewno nie. Eee, I no, czy trzymanie jej jest jakieś super trudne? No w sumie tak, jako student, no to, że tak powiem, bardzo korzystam też z życia towarzyskiego. No i jedyna różnica sprowadza się do tego, że nie jem chipsów na imprezie i zamiast pi- piwa piję mocne alkohole albo wina wytrawne. No i w sumie to jest jedyna różnica. Ale myślę, że za takie profity, no to warto poświęcić coś takiego. No o ile tu można w ogóle o poświęceniu mówić, bo ja nie czuję, żebym, że tak powiem, dokonywał jakichś du- du- dużych wyrzeczeń.
Dokładnie. Da się bez chleba, da się bez chipsów. Tylko trzeba zmienić mentalność. Dobra, i os- ostatnie pytanie. Już takie luźne. Jakąś poradę, co byś doradził początkującym, którzy się boją? Chcieliby, ale się cykają tej ketozy. Jakaś taka porada, żeby się nie bali.
Hmm. Trudno mi dać jakąś poradę, bo...
Od czego, od czego powinni zacząć, albo co jest najważniejsze, jak się chce wejść w ketozę?
Znaczy, żeby ten, żeby to nie był taki skok na głębokie wody, bo bardzo często czytałem, że ludzie mają problemy nawet nie jeżeli chodzi o zaczynanie diety ketogenicznej, tylko ogólnie o dbanie o swoje zdrowie, z rezygnacją z tego no, pieprzonego białego cukru. Więc tak jak ten doktor Berg poleca najpierw obciąć zupełnie cukry, cukier rafinowany, biały cukier, to jest, to jest podstawa. Później bym radził na przykład zejście z produktów wysokoglikemicznych i spróbowanie czegoś, co, że tak powiem, bardziej uregulowałoby poziom cukru we krwi. No i później można spróbować w ogóle zrezygnować z tych węglowodanów. To na pewno, że tak przejdziemy przez te kilka etapów, oczywiście w zależności no, od wieku. Niektórzy będą mogli skoczyć od razu na głębokie wody i od razu zacząć dietę ketogeniczną, a niektórzy będą potrzebowali, czy to z racji przyzwyczajeń, czy to z racji wieku i nieco gorszego metabolizmu, że tak powiem, przejścia kilku etapów.
Okej. Czy chciałbyś kogoś pozdrowić na koniec? <laughs>
Pozdrawiam wszystkich posiadaczy kanałów o tematyce diety keto, że szerzą tą dobrą nowinę, no, która może pomóc w naprawdę wielu aspektach, bo też tutaj nie wspomniałem, że ja na przykład miałem jeszcze problemy z, z trądzikiem i paradoksalnie to nie było jakieś moje zamierzenie, żeby uporać się ostatecznie z tym problemem, ale też stosowanie diety ketogenicznej no, znacząco wpłynęło na, na, na poprawę mojej cery chociażby, tak? Jeżeli chodzi o wyniki krwi, o wszystkie wyniki badań, no to to też się zdecydowanie poprawiło. No więc to jest taka, taka na pewno misja, która działa na, jak to powiedzieć, na rzecz dobra ludzkości. No i warto ją wspierać, na pewno warto. Jeszcze w Polsce niestety to nie jest aż takie, aż taki popularny system żywienia, no ale
Tak, bo miażdżycy wszyscy dostaniemy i kwasicy na pewno. No. <laughs> Dobra, to dziękuję Ci bardzo. Mam nadzieję, że wszystkim się wywiad podobał i, i był wartościowy. A może jak Kacper dostanie dużo lajków, to zrobimy drugą część kiedyś. Jeszcze przed końcem wakacji.
polecam się na przyszłość.
<laughs>